Nowa guma do żucia Winterfresh Icy Blast zapewnia mroźny i świeży oddech.
Co, już leżysz? Tylko nie zaśnij! U mnie rewelacja!
W Plusie możesz rozmawiać jak chcesz i kiedy chcesz. U nas najtańszy abonament na rynku, tylko 17 zł miesięcznie. Przyłącz się do Plus GSM.
No to trzymaj się!
Jeszcze się trzymam!
Plus GSM. Jutro zaczyna się dziś.
Kuchenki Indesit. My pracujemy, ty cieszysz się życiem.
Aby twoje ogłoszenie drobne przyniosło widoczne efekty, zapomnij o prasie. Pomyśl o billboardzie. Wystarczy 600 zł za miesiąc i decyzja. Który z 23 tysięcy naszych billboardów chcesz dla siebie? Ströer. Dla każdego.
Teraz jest więcej okazji do spotkań. W promocyjnym opakowaniu herbaty Lipton znajdziesz moc dodatkowych torebek. Lipton, symbol dobrego smaku.
Peugeot 307. Pewność siebie. Złap go.
Piłkarska Liga Mistrzów w TV4. Już w najbliższy wtorek kolejna porcja futbolu na najwyższym poziomie. Na czterech stadionach zostaną rozegrane mecze w grupach C i D. Czy AC Milan i Manchester United pozostaną niepokonane w drugiej fazie rozgrywek grupowych? Czy formę odzyskają piłkarze Juventusu Turyn i Lokomotivu Moskwa? Czy Borussia Dortmund będzie w stanie powstrzymać wielki Real Madryt? A może mistrz Szwajcarii FC Basel sprawi kolejną niespodziankę w konfrontacji z Deportivo La Coruña? Jeśli chcesz przeżyć wielkie piłkarskie emocje, oglądaj Champions League w TV4. We wtorek 25 lutego o 22:15.
Program obejrzą Państwo dzięki firmie Ford oraz Mastercard, sponsorom Ligi Mistrzów UEFA.
Niewygodny świadek.
Twierdzi, że w knajpie pełnej ludzi zobaczyła, jak ktoś zleca morderstwo. Proszę go zabić.
Kobieta, która wie za dużo.
Od kiedy zatrudniasz zabójców?
Ale komu może zaufać?
Dziewczyna go rozpoznała.
Bezwzględni zabójcy są blisko.
Powiedz, gdzie mieszka twoja mała przyjaciółka.
Śmierć nadchodzi w ciszy. Dzisiaj o 22:15. Najważniejsze jest poczucie bezpieczeństwa.
Możemy spędzić razem noc. Tak od razu? Mówiłem o psie.
Prawdziwy detektyw musi sobie poradzić w każdej sytuacji.
Wszystko w porządku? Widzę coś.
Ważne, żeby klient był zadowolony.
Zawsze musisz pamiętać o jednym. Najważniejsze to wykonać zadanie.
James Belushi i James Remar w serialu Ochrona Absolutna. We wtorki o 19:00 w TV4.
Czeski dysydent próbuje uciec.
Dla niektórych koniec zimnej wojny oznaczał koniec problemów. Byli jednak tacy, którzy postanowili doprowadzić sprawy do końca na własną rękę i raz na zawsze rozstrzygnąć amerykańsko-radziecki konflikt.
To typowa granica z blokiem wschodnim. Niebieska dla nich, czerwona dla nas. Proste jak rzadko co w dzisiejszych czasach.
Dramat wojenny Czwarta wojna. W czwartek o 20:00.
Więc chce pan zostać szefem orkiestry szkolnej. Mam taką nadzieję. Śmiechu warte. Biedaczysko.
Ciężkie jest życie muzyka. Zwłaszcza gdy trzeba się zająć najgorszą orkiestrą szkolną, o jakiej świat słyszał. Ale są ludzie, którzy potrafią czynić cuda i nawet z bandą największych nieudaczników zrobią show, jakiego jeszcze nie widzieliście. Komedia Pechowy Dyrygent w piątek o 20:00.